Hejka ludziska, z tej strony Ricz. Nadszedł ten przełomowy moment, kiedy w końcu mogę nagrać filmik, na który wszyscy czekali. Nie wszyscy, parę osób zaledwie. W końcu się spięłam i postanowiłam, że coś nagram, bo miałam trochę taki duży nawał nauki i po prostu nie dałam rady nic nagrać. Dlatego jestem i postaram się jakoś to nadrobić wszystko. Postaram się pokrótce opowiedzieć, jak poznałam mój ukochany zespół Big Time Rush. Miałam dodawać ten filmik w odcinkach i opowiadać wszystko krok po kroku, jak to wszystko się wydarzyło, ale postanowiłam, że nie będę ludzi zanudzać, bo niektórzy nie interesują się tym i mają to kompletnie gdzieś. Więc po prostu opowiem to pokrótce, żeby po prostu rushers, którzy się tym interesują, żeby po prostu się dowiedzieli i żeby spali spokojnie. Zaczęło się to 4 czerwca 2011 roku. Byłam na pikniku szkolnym w mojej podstawówce, bo moje rodzeństwo postanowiło, że idzie, więc musiałam iść z nimi. Pamiętam, że byłam mega wyczerpana, buty mnie chyba wtedy obdarły, byłam zmęczona, zła i w ogóle było ze mną bardzo źle. Był późny wieczór, nie wiem, chociaż nie, to była chyba 17 jakoś około, chyba wtedy tak odcinki leciały. Położyłam się na łóżku i postanowiłam, że włączę telewizję. No i jak zawsze włączyłam kanał Nickelodeon, bo Nickelodeon oglądałam dzień i noc. I zauważyłam, że za chwilę miał się zaczynać kolejny odcinek Big Time Rush. Oczywiście o Big Time Rush dużo słyszałam, bo wtedy, znaczy no nie wiem, był taki czas, że ciągle nawijali, że Big Time Rush, premierowy odcinek, nowy serial i tak dalej. Ale pomyślałam sobie, że mnie to nie interesuje i po prostu jakoś to ignorowałam. No ale wtedy sobie powiedziałam, why not? Jak obejrzałam ten jeden odcinek, to od razu jakoś tak czułam, że ten zespół to jest ten taki jedyny dla mnie, który będzie dla mnie najważniejszy. Nie wiem, ja to po prostu czułam. Od razu jak się ten odcinek skończył, to od razu weszłam na internet jak zwykle i zaczęłam przewijać wszystkie strony z informacjami na ich temat. I to było po prostu jedna wielka burza mózgów. Trzeba było wszystkie fakty znać, ich daty urodzenia, kto jaki jest, charaktery, kto co lubi, no wszystko, co jest możliwe. Ja zaczęłam wertować oczywiście wszystkie ich piosenki, które jak dotychczas nagrywali wtedy. No i oczywiście, no i jakoś tak w połowie czerwca, no jakoś tak w połowie czerwca to było, weszłam na Allegro i zamówiłam ich pierwszą płytę, bo postanowiłam, kurczę, jak to jest mój ukochany zespół, to muszę mieć płytę. No i jakoś tak to teraz się toczy. Teraz w czerwcu będą 4 lata, jak jestem ich fanką. I po prostu to zlatuje tak szybko, że ja nawet nie zauważam, jak to się dzieje. Dzięki Big Time Rush zaczęłam pisać w sierpniu 2011 roku swoje własne opowiadanie. A jak dobrze pamiętam, miałam wtedy dużą przerwę jakoś tak w pisaniu opowiadań, bo pisałam dużo, ale się zniechęciłam i dopiero w sierpniu 2011 roku, jak poznałam BTR, to jakoś tak zmotywowałam, bo sama czytałam dużo opowiadań o BTR i postanowiłam, też chcę pisać.
Spróbuję. I tak to się skończyło, że opowiadanie pisałam tak z dnia na dzień, codziennie nowy rozdział, wszyscy byli podekscytowani, wszyscy pisali, pytali się, kiedy rozdział nowy, co się teraz stanie. I taka to była taktyka, że po prostu ktoś się zgłaszał, jakaś dziewczyna i mówi, chcę się tak nazywać, chcę tak wyglądać i chcę być z tym gościem z zespołu. I po prostu to wszystko jakoś tak łączyłam, wygląd z charakterem i po prostu ta dziewczyna, co to chciała, to po prostu była w moim opowiadaniu, tylko pod inną postacią. Kretyństwo, ale niestety była młoda i głupia. Pozdrawiam. No i dzięki BTR zaczęłam pisać te wszystkie opowiadania, jedno po drugim. Jedno było takie mega długie, że zaczęłam nawet kontynuację pisać. No BTR zawdzięczam to, że zaczęłam pisać, wiążę swoją przyszłość z pisarstwem, chociaż teraz mam dużą przerwę. Nie wiem dlaczego starzeję się po 8 latach, jak się pisze, to już jakoś tak... jakoś się nie chce. Który mi się najbardziej podoba z tej czwórki? Pytanie jest i trudne, i łatwe. Bo niby lubię ich wszystkich, całą czwórkę, bo każdy ma tu coś w sobie, co po prostu jakoś tak mnie ciągnie do niego, ale z drugiej strony, jak sobie pomyślę, że zaraz po tym pierwszym odcinku, co oglądam, tak na marginesie nie pamiętam, jaki był mój pierwszy odcinek, jaki obejrzałam. Jest mi mega wstyd, ale za nic nie pamiętam, jaki to był odcinek. Tak czy siak, zaraz po tym, jak obejrzałam ten odcinek, to po prostu jakoś tak poczułam, że do Carlosa mam największy <laughs> sentyment. Nie wiem, po prostu jakoś od razu mi się tak spodobał, jakoś tak... Nie wiem, jak to nazwać, po prostu, no nie wiem, no jakoś tak... Jakoś tak po prostu, nie wiem, jak to nawet nazwać, bo on się ani ze mną nie utożsamiał, bo ja byłam totalnie inna niż Carlos tam w serialu, bo się totalnie inaczej zachowywał jak ja wtedy, bo miałam trudny okres w życiu, ale nie wiem, jakoś tak dzięki Carlosowi, jakoś tak ogólnie dzięki BTR jestem teraz taka otwarta na ludzi, jestem taka bardziej taka wesoła i tak dalej. No, między innymi vloga teraz nagrywam dzięki BTR i przyjaciółce, którą poznałam dzięki BTR. No i po prostu no zawdzięczam chyba najwięcej, jeśli chodzi o, no nie wiem, jakieś zespoły. A no tak, jakbym mogła zapomnieć. 7 sierpnia około 2011 roku, czyli dzień przed tym chyba. Nie, bo nie pamiętam, kiedy tego bloga pierwszego zaczęłam pisać. No gdzieś tak około, to był chyba 8 sierpień, jakoś tak nie pamiętam. I pamiętam, że wtedy jakoś tak 7, 8 sierpień poznałam Kejt. No i jakoś tak, no nie wiem, no jakoś tak gadało się, bo się gadało, dwa zdania na krzyż i jakoś tak nie było w ogóle, nie dało się w ogóle przewidzieć tego, co się dzieje teraz, czyli kurczę, już ponad 3 lata się znamy i tego się po prostu nie dało przewidzieć, że z takiego przelotnego gadania wyrodzi się przyjaźń.
No. Tyle. Ogólnie jak poznałam BTR od tamtego czasu, to mój poprzedni pokój, w jakim byłam, był cały oblepiony plakatami. W każdej gazecie, gdzie byli, to oczywiście kupowałam, wyrywałam plakat, a gazeta do kosza, a plakat na ścianę. I taka <laughs> była moja taktyka, jakże to inteligentna. Ale zmieniłam pokój i mam tylko to, co jest za mną. To jest tylko tyle. Bo dorastam chyba. Przerażające. Ale pamiętam, że ten plakat, który ja mam, który jest... O. Pamiętam, że ten plakat, ten duży, mam bardzo długo. On był chyba drugi czy trzeci, jaki sobie kupiłam. I on jest nadal, bo on jest jakiś taki wyjątkowy, nie wiem dlaczego. On jest taki duży i chyba to jest jedyny duży, jaki ja zawsze miałam. Dlatego zostaje na wieki wieków amen. Oczywiście kolekcja płyt BTR się powiększała z roku na rok, z miesiąca na miesiąc. Tak mówię, jakby wydawali co miesiąc, kurde, płytę. Tam w połowie czerwca 2011 zakupiłam sobie BTR. Sobie wziąłem se humanistka. Feels. My feels. Pamiętam, że BTR tą pierwszą płytę kupowałam dwa razy, bo jedną słuchałam tak często, że się tak zrysowała, że już nie działała i się wszystko zacinało. I musiałam tutaj kupować <laughs> drugą. To było piękne, musiałam dwie płyty kupować, a poza tym ta książeczka, ta mi brat ją zniszczył strasznie. <laughs> Była cała pomięta i potargana, więc powiedziałam: mamo, chcę nową płytę. I mi kupiła. Druga płyta, jaką sobie kupiłam, czyli druga, jaką oni wydali, było Elevate, którą kupiłam, ona była chyba sprowadzana, nie wiem czy z Berlina, czy z Londynu, ale wiem, że skądś tam sobie przyjechała i z drobnym defektem, nie wiem czy widać. No i jakoś tak, no nie wiem, nie w te wakacje co teraz były, tylko w te jeszcze te poprzednie sobie kupiłam Elevate. Tfu. Widać, że długo nie nagrywałam. 24/7, czyli ta najnowsza. Ją sobie kupiłam w Empiku, bo chyba jeszcze wtedy była i nawet była chyba wtedy na przecenie, więc pomyślałam sobie, kurde, serio. I... A to skąd się tu wzięło? Też jest defekt. O god, to co zauważyłam? Czyli na razie trzy płyty są, teraz mają lekkie zawieszenie w studiu, chociaż gadają, że coś nagrywają. A ile z tego jest prawdą, to nie mam zielonego pojęcia. Mówią, że nagrywają, mówią, że biorą się do roboty w tym roku, ale jak na razie nie widać <laughs> żadnych efektów. Ale ja czekam, bo te trzy płyty to jest ciągle za mało. What? Teraz zauważyłam te kolory. <laughs> Że jest biały, czerwony i czarny i to są ich kolory i teraz to dopiero zauważyłam.
O Boże. Także ja się modlę, żeby oni cokolwiek zaczęli robić, bo to się wszystko zaczyna robić nudne. Carlos wyszedł za mąż. James, no coś tam nagrywa, jakieś tam covery pojedyncze, robi coś ze sobą. Kendall robi swoją trasę koncertową, bo Kendall ma swój własny zespół, Heffron Drive, więc zrobił trasy koncertowe, nagrywał piosenki, wydał płytę. No Kendall to poszedł totalnie do przodu razem z Jamesem. Carlos też coś tam nagrywa, jakieś hiszpańskie piosenki pojedyncze. Też jakoś się bierze do roboty powoli. Także mam nadzieję, że jakoś się... A Logan? A Logan to... Logan to Logan. Czyli to co zawsze. <laughs> Jeśli chodzi o serial, to... Każdy... Ojej. Ojej. Pamiętam, że każdy odcinek znam na pamięć, każdy cytat z każdego odcinka znam na pamięć. Po pierwszej sekundzie, jak tylko widziałam, zaczyna się odcinek, to już wiedziałam, aha, drugi sezon, czwarty odcinek. Tak, wszystko wiem. I już. No i dziewczyna się pyta, ej, który jest odcinek? No to ja po prostu mówiłam Big Time Sneakers. Zaraz, co? <laughs> Ja po prostu byłam taka świrnięta, że ja wiedziałam dosłownie wszystko. No i to by było wszystko, jeśli chodzi o jak poznałam BTR. Proszę o łapki w górę, komentarze, subskrypcje. A jeśli chodzi o Kejt? To ja już do niej dzwonię za moment, bo mnie zdenerwowała. Bo ja kolejny filmik już <laughs> nagrywam, a ona nic. Widziałam pierwszy filmik, jaki zrobiła. Jest na dobrej drodze, spokojnie. To się jakoś poukłada w czasie. Spokojnie, mam kontrolę nad wszystkim. Miłego weekendu. Korzystajcie z wolnego czasu, tak jak zwykle. I wchodźcie na YouTube'a. Teraz już natychmiast. Wpisujecie Big Time Rush i już się nie uwolnicie. <laughs> Się z wami żegnaj. Nara.